Ja zastanawiając się o to, o co pana dzisiaj zapytam, natknęłam się w internecie na taką ulotkę pod tytułem 5 powodów, by na mnie zagłosować.
Miłość. Tak.
I mam pytanie do drugiego punktu, a mianowicie jest tam napisane, cytuję: wynagrodzenie przekażę na cele charytatywne.
Tak.
I jest to bardzo szczytna obietnica, więc chciałabym zapytać pana, czy te pieniądze faktycznie zostały przekazane na cele charytatywne, a jeśli tak, to czy nie chciałby pan może się pochwalić na mediach społecznościowych swoich albo ogólnie w social mediach jakimś dowodem zapłaty, żeby pana wyborcy mogli wiedzieć, że zrobił to pan.
Tak. Wie pani co? Tak, oczywiście pieniądze przekazuję. Robimy wiele bardzo fajnych akcji, ale dobro robi się po cichu. Ja nie chcę w ten sposób pokazywać, że jestem lepszy od innych, którzy nie przekazują.
To była pana obietnica wyborcza.
Słucham?
To była pana obietnica wyborcza, że przekaże.
Tak. I oczywiście i każdą złotówkę na końcu, jak się skończy kampania, powiem, na co została wydana, a nie chciałbym w trakcie bycia parlamentarzystą mówić, tak jak obiecałem swoim wyborcom na końcu, jak się skończy kampania, każda złotówka, którą obiecałem, że przekażę, będzie pokazana, ale nie chciałbym to teraz robić i wykorzystywać.
Szkodzi obiecać. Szkodzi obiecać.
Dobro się czyni po cichu i mało się o tym mówi. Ja wolę zawsze te ręce, które leczą, niż te ręce, które pokazują, że coś robią. Lepiej.
Tak, wiadomo, natomiast obietnica była powiedziana głośno, dlatego myślę, że pana wyborcy i osoby, które się z nią zgadzają i zagłosowały właśnie dla tego punktu, chciałyby po prostu wiedzieć, że jest ona spełniana i że faktycznie realizuje pan to wykonywane dobro.
No musi być spełniana. Obietnice są po to spełniane. Ja też czekam teraz na pierwszą obietnicę pana nowego prezydenta, jak zostanie 6 sierpnia, bo obiecał nam, że jednym podpisem długopisu zmniejszy cenę energii o 30%. No trzeba obietnic, rzeczywiście obietnice trzeba realizować. Także myślę, że 6 sierpnia będziemy mieli cenę energii o 30% niższą.